Dzisiaj będę kolorować trenera Majka. Zaczynam od czapki. Czapka skończona. Teraz dwie piłki, które są tak naprawdę bombami. Piłki, które tak naprawdę są bombami, skończone. Teraz twarz. Język i twarz skończone. Teraz cała twarz Majka. Dokładnie trenera Majka. Twarz skończona. Teraz spodnie. Spodnie skończone. Teraz buty. Okazało się, że buty są białe, więc przechodzę do następnego. Teraz gwizdek. Gwizdek skończony. Teraz reszta Majka pokażę, trenera Majka pokażę efekt końcowy. Oto efekt końcowy. To było na tyle. Cześć.